Okej, ja jestem umyta, ogolona, wypeelingowana. Zrobiłam sobie peeling z fusów kawy z ekspresu ode mnie z pracy, bo one zwykle idą do wyrzucenia, ale ostatnio przypomniałam sobie, że istnieje coś takiego jak peeling z kawy i stwierdziłam, że wezmę sobie, to jest, nie wiem, pięć kaw na dzień, więc tego nie jest super dużo, ale to dobrze, bo gdyby było za dużo, no to nie zdążyłabym zużyć tego i by spleśniało. Czuję się dużo lepiej niż godziny temu, może ponad trochę, bo ja nie wiem, jak ja wchodzę do łazienki, to magicznie ten czas tak szybko ucieka. Ja nie wiem, o co chodzi. Yy, nałożyłam sobie kremik, nałożyłam sobie S P F, trochę sobie sobie twarz, bo czuję, że jest opuchnięta. Jadę do galerii, bo za cztery dni mam urodziny i nie mam outfitu. W sensie, na pewno mi coś wyja z szafy, nie? Ale ja potrzebuję mieć nową, nową jakąś sukienkę czy coś. Jakby ja na co dzień nie noszę w ogóle sukienek, ale zawsze jak jest jakaś okazja, to sobie kupuję i noszę tylko raz. Czy to strata pieniędzy? Troszkę, ale nie przeszkadza mi to. Ale to się szybko osadza. W ogóle musicie mi polecić maczę, bo moja jest trochę gorzkawa. Nie jest to najlepsza macza. Jest godzina dwudziesta trzydzieści około. Wróciłam z tej galerii, kupiłam sobie sukienkę, ale pokażę wam już ją pewnie jutro, bo jest, jestem zmęczona po prostu. E, kupiłam w sumie tylko tą sukienkę i odebrałam dwie paczki. E, jedną, która była mojej siostry, drugą, która była mojej mamy, e, bo po prostu odbierałam prezent dla mojej siostry na urodziny. E, I teraz jem kolację. Już zjadłam jedną część, jakby zrobiłam sobie tacos takie. Tutaj zaraz wam pokażę. To jest taka tortilla, którą y, zrobiłam z sosem pomidorowym, y, gotowaną kukurydzą, w sensie jest teraz w sezonie, więc zrobiłam sobie takie kolby i po prostu obrałam ją i dodałam y, z tofu, y, które starłam wędzonym, które starłam na tarce, dodałam różne przyprawy i usmażyłam trochę tak jakby mięso mielone, po prostu ja nie przepadam za wieprzowiną, do tego pikle i piklowana czerwona cebula.
Yy, I to sobie składam i wygląda... Jezu, to tak przyświetla, czekajcie. Okej, trochę lepiej. I to wygląda tak, tak w środeczku. Troszkę się to rozlatuje, więc trzeba być uważnym. No i tą kukurydzę już zjadłam takiego jednego, ale zrobiłam sobie drugiego. Nazywa się Falcon Lake. Jak na razie bardzo mi się podoba. Więc idę, idę jeść i oglądać. I widzimy się jutro rano. Buziaczki! Welcome to birthday morning. Spuchnięta księżniczka pije swoją kawusię, bo nie mogła spać, ponieważ rozmyślała, co się stanie w jej urodziny. Więc oczywiście wlatują moje ulubione e, płatki pod oczy z Rossmanna. Bardzo je Wam polecam. Są super, ale jak zwykle nie mogłam sobie z nimi poradzić, ponieważ takie rzeczy są dużo silniejsze niż mój mózg o ósmej rano. Co zupełnie nie zmienia faktu, że muszą być zrobione, a więc są, jestem, udało się mi jakoś. I zaczynamy dzień od porannego journala.
siedemnaste urodziny, więc spędzimy sobie razem ten cudowny dzień, ponieważ ja mam taką jedną zasadę forever, że w urodziny jest specjalny dzień i nie można go zmarnować na usual task. Zaspałam i muszę się szybko ogarniać. Szybko ogarniać, to znaczy yy, wstałam ósma dwadzieścia, miałam siódma trzydzieści i no.
Z racji, że kilka osób pytało, powiem Wam, o czym mniej więcej piszę w swoim journalu. W sensie zawsze na górze zapisuję sobie datę, pomimo tego, że nigdy nie czytam tego, co piszę, to chcę mniej więcej mieć takie rozeznanie, yy, co kiedy napisałam, jeżeli będzie mi to potrzebne w przyszłości. I zapisuję tam tak naprawdę wszystko, o czym potrzebuję napisać, wypisać jakieś myśli z głowy, ponieważ bardzo często jest mi y, ciężko zrozumieć, o czym myślę i jakby dobrze kopiować to, co czuję, więc journaling bardzo pomaga mi w tym i wiem, że niektórych ludzi to bardzo frustruje i nie lubią pisać o tym, dlatego nie jest to dla każdego, tak jak bardzo dużo dziewczyn mówi, ale moim zdaniem jest to pomocne w wyczyszczeniu sobie trochę głowy i ogarnięciu, co jest git, co nie jest git i pozbyciu się trochę tej złej energii.
Witam serdecznie. Tutaj już mamy widoczny mój prezent. Naszyjnik. Otwiera się go, ale paznokcie mi się nie da. I bransoletkę, taką złotą. Resztę wam za chwilę pokażę. Teraz będziemy ja sobie prezentować pewną rzecz. Dłuższego czasu bardzo bym chciała ją mieć. A mianowicie jest to maszyna do szycia. Ponieważ mam takie dwie, ale takie dla dzieci, one są okropne. Nie kupuję tego nigdy. Kosztuje ona bardzo dużo pieniędzy i pracowałam, żeby ją mieć, bo dostałam od rodziców, plus składam się z Kają. Kaja, przywitaj się. Mm, więc jest to zakup życia. Czekajcie, muszę się skupić. Okej, dobra. Mm. Wróciłyśmy właśnie z jedzenia i muszę przyznać, że było ono niezadowalająco mocno średnie. Przez to jestem trochę smutna, bo liczyłam na coś takiego, wiecie, dobrego. No ale cóż, jakby przetestowałam sobie to miejsce i teraz wiem, żeby już po prostu tam nie iść drugi raz. Nie było to niedobre, ale patrząc na opinię, myślałam, że będzie lepiej po prostu, okej? Wzięłam sobie takiego bao burgera z takiej bułki jakby na parze z kurczakiem w jakimś sosie i tam były jeszcze takie kiełki. I no po prostu było to takie w porządku. Ale to na przykład moja mama wzięła sobie zupę pho, która smakowała po prostu jak woda z jakimś obrzydliwym mięsem, które wyglądało po prostu jakby było, no nie wiem, nie wyglądało za dobrze. No ale przechodząc do haulu prezentowego, tutaj mam prezent mojej siostry, takiej mega słodkiej torebeczce z kotkami. Kupiła mi mój Oreo przy urodzinowych, jedliśmy je. Dalej mamy zestaw pędzli.
O, fajne są takie zbite do mokrych produktów, będą fajne. Albo do korektora ten mniejszy. Dobra. Mm, a dalej mamy ten naszyjnik i tą bransoletkę, tylko już sobie włożyłam tą złotą. Mega mi się podoba. Yy, takie opakowanie na leki różne. Chciałam je, bo zawsze zapominam o witaminkach i tego typu rzeczach, a to może jak będzie sobie leżało już przygotowane, to będę bardziej systematyczna. Takie fajne różowe. Dalej mamy dwa opakowania tipsów. I jedno właśnie mam o te już zrobione, Kaja mi wczoraj przyklejała. Tylko jeden mi odpadł, bo się nie przykleiło, ale no mega słodkie są. Takiego kotka. E, a drugie, drugie są takie różowiutkie, różowo-srebrne. Bardzo mi się podobają. Mm. Dalej mamy prezent mojej przyjaciółki, z którą, jak widzieliście, byłam dziś rano na śniadanku. Do niej dos- dostałam, to było y, z moją prośbą, y, angielską wersję Call Me By Your Name, ponieważ uwielbiam i film, i książkę, po prostu kocham. Dalej taki, tak jak widzieliście, Mid Year Planner. Y, I on jest właśnie od lipca do tego roku, do sierpnia następnego. Mam już sierpień, ale to nic. Do tego takie pasujące, mega słodkie gwiazdki, jakby naklejki, są przesłodkie. Będę sobie naklejać. I taką maseczkę na usta różowiutką, mega słodka, ale moja obawa do takich rzeczy jest to, że jak wezmę wdech ustami, to to może się tak stać. Ale tak. I od rodziców dostałam dokładkę do maszyny, więc to w sumie wszystko na dzisiaj. Tak. Idę sobie zrobić herbatkę. I zalałam. Hmm? Kupiłam już maszynę. Stres duży, ale udało się. E, odpadł mi paznokieć numer dwa. Ale to nic. Przykleję go może jakoś jeszcze. E, jest późno. Byliśmy w kinie na It Ends With Us. Film tak samo e, uderzający jak książka. Bardzo polecam wszystkim, którzy mogą pójść sobie obejrzeć.
E, teraz Kaja robi kolację i będę sobie oglądać Call Me By Your Name. Bo Obsession is real. Nie, nie obędzie się bez obejrzenia tego filmu miliardowy raz. Mm. Jestem już zmęczona strasznie. Ale I can live with that.